Kraków ma dwa nowe żłobki. Pięćdziesięcioro najmłodszych mieszkańców naszego miasta może się już bawić i uczyć w dwóch placówkach przy ulicach Wizjonerów i Bunscha.
Bardzo oczekiwaliśmy na ten żłobek, dla nas jest to super sprawa. Możemy się przejść do żłobka i godziny odpowiadają rodzicom. Żłobek jest nowy, bardzo dobrze przygotowany, bardzo dobrą obsługę ma i na każdą informację dostaliśmy odpowiedź mailową, odpowiedź telefoniczną, więc super sprawa.
Mieszkamy tutaj niedaleko, na osiedlu obok, także mieliśmy bardzo blisko, a też znamy sieć żłobków, więc był to dla nas taki prosty wybór. Wszystko jest świeże, nowe, także jesteśmy zadowoleni. Myślimy, że Maja też będzie zadowolona i będzie jej tutaj wygodnie spędzać czas.
Dzieci mają nowe zabawki, to jest ciekawe, wygląda jak plac zabaw taki, jak Kulkoland. Myślę, że to o to chodzi, w domu nie ma tak dużo zabawek jak tutaj. Dla nas to jest umożliwienie pracy przede wszystkim. Teraz jestem w stanie mieć ten czas, kiedy mogę najważniejsze rzeczy zrobić.
Jednoczymy Kraków dla dzieciaków. To hasło dwudziestego ósmego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Już w niedzielę spotkacie na ulicach wolontariuszy zbierających pieniądze i rozdających serduszka. A przy ulicy Powiśle stanie festiwalowa scena, z której popłyną rockowe dźwięki, a o dwudziestej wysłane zostanie światełko do nieba.
W zeszłym roku po raz pierwszy uczestniczyliśmy w, w Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. Uzbieraliśmy w sumie ponad dwa tysiące złotych.
I wydaje mi się, że spełniliśmy obywatelski obowiązek, bo ratujemy życie dzieci przede wszystkim.
Przekazujemy w związku z jubileuszem siedemdziesięciolecia Nowej Huty taki zestaw kubków złocony, więc piękne, naprawdę fajne. Nie kupicie Państwo ich nigdzie, tylko można wylicytować.
Niedziela finałowa od wczesnych godzin porannych się zaczyna. Będzie można zarówno pomorsować na bagrach, będzie można wziąć udział w ogromnej imprezie motoryzacyjnej Motoorkiestra. Bieg Wielkich Serc także startuje w samo południe. O godzinie piętnastej z rynku głównego wyrusza wielki pochód świątecznej pomocy, który z rynku w sposób symboliczny przyniesie serce wydarzeń, ale także realnie przyniesie serce, do którego wrzucamy pieniądze pod Adamem Mickiewiczem. Przeniesiemy w nowe miejsce, na Powiśle. Oddamy serce smokowi, natomiast na Powiślu będziemy się bawić.
Szpital Uniwersytecki przeniósł ważny dla krakowian oddział ratunkowy z ulicy Kopernika do Prokocimia. Zmiana lokalizacji S O R u to efekt przeprowadzki wszystkich oddziałów i klinik do nowej siedziby szpitala.
Tak jak zaplanowaliśmy, czyli ósmego stycznia o, o godzinie siódmej rano rozpoczął, rozpoczął swoją działalność. Szpitalny Oddział Ratunkowy działa, udzielamy już, jak gdyby zabezpieczamy pacjentów we wszystkich możliwych aspektach. To były cztery etapy. Udało nam się przeprowadzić prawie dziewięćdziesiąt procent oddziałów szpitalnych, które tutaj docelowo na ulicy Jakubowskiego znajdą miejsce. Czyli przenieśliśmy całość obszaru zabiegowego z obszaru Kopernika, czyli jakbyśmy szli po kolei, mówimy o jednej i drugiej chirurgii, mówimy o urologii, laryngologii, chirurgii, chirurgii szczękowej, którą jako nową uruchomiliśmy w, na terenie szpitala, chirurgii naczyniowej, neurochirurgii. W ślad za tym oczywiście jest kwestia intensywnej terapii. Za, za tym podąża neurologia, podążają też oddziały internistyczne, bo oczywiście przenieśliśmy nefrologię, stację dializ, internę, reumatologię i immunologię, gastroenterologię. A na Kopernika została geriatria, paliacja, okulistyka, położnictwo i neonatologia.
Krakowianie i turyści już po raz piąty spacerowali śladem szopek. W różnych częściach miasta, na placach, skwerach i przy ulicach umieszczono ponad pięćdziesiąt najpiękniejszych arcydzieł z muzealnej kolekcji. Szopki te będzie można podziwiać do początku lutego.
Miejscem szopki jest miasto. No, celebrujemy w jakiś sposób i dotykamy szopek. Chodzimy, zastanawiamy się, jakie budzą w nas uczucia, jakie myśli w nas wzmacniają, jakie tajemnice w sobie kryją. No, szopka jest y, y, przestrzenią tajemnicy w nas.